Cześć, witamy Was wszystkich bardzo serdecznie. Razem z moim synem, który ma już 18 miesięcy i przyszła kolej, aby nagrać Wam kolejną część tego, co się wydarzyło w zeszłym miesiącu. Obok mnie też siedzi mój mąż, który może ewentualnie później dopowie Wam coś, co jego zdaniem zmieniło się właśnie na przestrzeni tych ostatnich kilku dni. Ja chcę na początku tylko powiedzieć, że zdjęliśmy przednią część z jego łóżka, te barierki, czyli może wychodzić, kiedy tylko chce. Ojejku. <laughs> I przez pierwsze dni... Przestań, James. Tutaj ktoś go rozśmiesza. <laughs> I przez pierwsze dni nawet nie wiedziałam, że James lunatykuje trochę, bo po całym łóżku się kręcił i kilka razy wypadł. Ja tam zawsze kładłam poduszki pod spodem i później w sumie zrobiliśmy takie lekkie podwyższenie, żeby po prostu nawet się nie wyrolował, <laughs> ale to było takie słodkie, bo słyszymy, że się wyczarapka z tego łóżka i później śpi na podłodze. Także pierwsze noce były średnie, ale później... Teraz już jest bardzo dobrze, no i z rana przychodzi do nas i wtedy budzi się wtedy, kiedy on ma na to ochotę, zazwyczaj po 6 albo najpóźniej o 7:30. Raz wstał za 10 ósma, wtedy akurat kiedy ja musiałam wstać o 6, a on wstał dosłownie 10 minut przed tym, kiedy musiał iść do przedszkola. Kolejną rzeczą, która też się zmieniła i wydarzyła się po raz pierwszy, to wizyta u mnie u fryzjera. Obcięłam mu troszeczkę włoski z tyłu. Chodź, James, pokaż się. Już one w sumie odrosły, bo ja to zrobiłam miesiąc temu, ale tutaj obcięłam mu te z tyłu, bo miał takie piórka i właśnie wydaje się teraz, że ma już troszeczkę może więcej. I myślałam, że będzie się wyrywał albo coś, ale nic z tych rzeczy. Jeżeli chodzi o zęby, to nadal <laughs> są takie same, ale chyba troszeczkę więcej już ich teraz wychodzi, bo znaczy chyba, bo strasznie się ślini i bardzo często właśnie wkłada wszystkie rzeczy do buzi znowu, tak jak Bobas, nawet swoje stopy, które tutaj widzicie w tym momencie wam pokazuję. Gavin, is anything else that you want to add?
New things that he does. Did you say he can talk now?
A nie, jeszcze nie powiedziałam. At the moment... Oh. <laughs> W tym momencie zaczyna też mówić coraz więcej, zaczyna używać coraz więcej słów i lubi też liczyć razem z nami. Rano, kiedy robimy mleko, albo kiedy mam taką zabawę, że pada na łóżko przodem, wiecie, twarzą do dołu, to wtedy jest 1, 2 i 3. No dzisiaj akurat może nie mam ochoty na liczenie razem z wami, ale powtarza wyrazy i używa ich coraz, coraz więcej. Jest to ogromna śmieszka. Codziennie nas rozśmiesza i czymś nowym nas zaskakuje. Ale też niekoniecznie tylko i wyłącznie pozytywnymi rzeczami, bo są też tutaj negatywne strony właśnie bardzo indywidualnego charakteru, jaki posiada mój syn. I wczoraj właśnie z moim mężem też byliśmy świadkami takiej niezbyt przyjemnej sytuacji, no ale w sumie domyślam się, że nie tylko my.
Przez to będziemy przechodzić, to nie pierwszy, ostatni raz, że nas testuje. Ugryzł mnie w ramię, ugryzł mojego męża i później właśnie daliśmy mu karę i nie spodobało mu się to, ale po 10 minutach, 10 minut mu zajęło to, żeby się obrazić i nas przeprosić. Ale wiemy, że to jest konieczne, bo inaczej po prostu wlazłby nam na głowę. Uwielbia bawić się w piaskownicy, uwielbia bawić się z moim bratem, uwielbia skakać po nim jak na koniku. <laughs> Jego ulubioną zabawą są nadal samochody, a także kupiliśmy mu zestaw w Ikea z polecenia Pauliny, bo powiedziała, że właśnie jej synek uwielbia to i powiem wam, że to był strzał z dziesiątkę. W tym momencie James sam buduje tory, sam buduje przeszkody, mosty. Jestem pod wrażeniem jego kreatywności, tego właśnie jak sobie z tym radzi. Także to jest świetna zabawa. Zaczyna się robić coraz bardziej wesoło w tym pokoju i na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia i usłyszenia już niedługo. Trzymajcie się, pa!
T.
Alan, nie wchodź tutaj. Alan. 3, 4, 5. To też jest zabawa, <laughs> którą uwielbia, że rzuca się na poduszkę. Dobrze. W ogóle nie ma strachu. Aha. Właśnie mało co poduszka nie spadła. Dobrze, że mąż stał na straży. On tu się tak właśnie wypisuje przed wami.